Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku razem z Farellem oraz Szakiem będziemy testowali najdłuższy miecz na świecie. Zmierzymy się na ringu i będziemy walczyć między sobą. Także już teraz możecie napisać w komentarzu, czy jesteście Team Farell, Team Dżejdżejka czy Team Szaku. I my, moi drodzy, będziemy testowali najdłuższy miecz na świecie, a wy możecie stworzyć najdłuższą łapkę na świecie. Wystarczy, że teraz ją klikniecie. Uwaga, klikamy! Wow! Udało się! Zobaczcie. Iwonia jest zachwycona. A wy z pewnością będziecie zachwyceni gratisami, które dołączamy do każdego zamówienia w Pixie Shop, także jeżeli jeszcze nie robiliście zakupów, to koniecznie zaglądajcie do sklepu. Link do niego oczywiście znajdziecie w pierwszej linijce w opisie tego filmu. Jak ty tam wlazłeś?
Eee, nie wiem.
Szaku, myślisz, że przez to urośniesz? Tym się
On kąpiel bierze.
Myślę, że tak.
gnojówkę trzyma.
<chuckles>
Aha,
Tym się
Na ponoć dużo
takie, takie
gnojówkę trzyma.
daje.
nowoczesne sterydy.
Tak, dokładnie, dokładnie.
O, i po gnojóweczce.
No i po co to rozwaliłeś? To jest mój domek, gościu. Kompost. Jak to się nazywa?
Kompostownik.
Kompostownik.
Tak jest.
Jak to się nazywa? To ty nie wiesz, jak to się nazywa?
Chłopie.
<laughs> Nie mam pytań.
Hopie, co z ciebie za rolnik?
Teraz już wiem.
Eee, moi drodzy, długie przedmioty. Nowość! Nowość!
No nie wiem, czy taka nowość. Po ostatnim odcinku ze świnkami, to ja bym nie powiedziała, że to taka
O.
<laughs> Nowość.
nowość. Wszystko ostatnio długie.
Tutaj mamy tak, kijek, miecz, miecz, czyli to jest schemat.
Miecz, miecz, miecz.
Okej, dobra, stwórzmy sobie na początku, co? Jakieś tam podstawowe przedmioty.
Dobra. Mnie mega, mega interesuje, co się stanie, gdy Farella tym zdzielę. A więc w takim razie trzeba sprawdzić
A!
No, jestem też mega ciekawy, ile serduszek zadaje.
szybko.
O! Szak jakiego kija miał, zobacz, J J-ka.
Co?
Znaczy kija, jakiego miecza ma.
Jak ty to zrobiłeś?
Czekajcie, nie wiem.
Nie wiem.
Równo pos-, musi równo ze schematem iść. Pek, pek, proszę. Akurat miałem pod ręką, proszę cię bardzo. O!
Woohoo!
Dobra, jest, mam, działa.
Ej, uderzyłeś mnie!
Niechcący, ile, ile serduszek dostałeś?
To niezły miecz!
Ej, ej, ej!
Dobra, teraz zombiaki mi nie straszne.
Ła, ła, trzy, se-, trzy serduszka bije, tak?
A masz chamie. <laughs> Ej, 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 ja nie chciałam, niechcący to było.
Haha, i co?
Ale że ja mam dwa serduszka przez was.
Po polsku, po polsku. No ja...
Nie, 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 wydaje ci się.
Co ty robisz tym mieczem?
E, Dżejdżejka, pom-, pomogę ci, y, przy, przywrócę ci serduszka.
A! No dzięki.
Ale czekaj, czy mi się przypadkiem nie wydaje, że jak włożę sobie teraz ten długi miecz i dołożę patyka i wsadzę jeszcze jeden długi miecz.
Jezu. To będzie dłuższy?
No co ty? Uwaga, sprawdźmy. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
Zaskocz nas.
Jest dłuższy?
Ho, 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 ho. Chyba. Czekaj.
Pokaż. J J Cup, pokaż swój.
Nie, chyba nie. Eee,
Dobra, dobra, dobra.
Eee, nie, nie jest dłuższy, nie, nie, nie.
nie, nie jest dłuższy.
Jak mi zniknął, halo!
A, no masz...
Popsuł się!
O nie.
Yeah, no i tak to jest, jak się kombinuje za dużo.
Nie no, mój miecz, mój miecz się
Dasz,
No,
popsuł.
dasz paluszka, to chcę całą rękę wziąć.
kombinator. Ej, dobra, ja bym naklepał golema, on gdzieś tutaj łaził, ja widziałem gościa.
Do mnie kijek. Stary, która będzie bitka z golemem, easy.
Woo!
Dobra, no i zobaczymy, czy teraz takim mieczykiem mogę sobie villagera zdzielić.
Ej!
Oła! Ej!
No ja dostałam!
No przeginasz!
To czekaj, czy my przypadkiem nie uderzamy obszarowo?
Ja też.
Nie no, nie sięgam go.
Ale żeś kurde. Tak, patrz!
Patrz, tak! Uderzamy obszarowo, wow. Ej, to jest teraz dobra, teraz mogę walczyć z zombiakami.
Nie. O, tak.
Dziesięcioma naraz, ciach, ciach, ciach.
O gościu.
Leżą.
Dawaj, golem!
Owieczka, pyk, pyk.
Ga- No J J!
Ale nie mnie, no kurde! Chłopie, ogarnij
Kto mnie zabił?
Przepraszam.
się!
Przepraszam, no.
Farell!
Masz pozwolenie na taką broń?
Emeraldy? No, niech, niechcący. A to jest tylko
To
Ktoś mi
drewniany.
uważnie jej używaj, tak?
łóżko usunął.
Co na obiedzie byłeś? Mama cię wołała, czy co?
Dobra, Dżejdżejka, nie bądź taka śmieszna, bo ty mnie
<laughs>
Dobra.
zabiłaś. No, kto mnie zabił?
Nieprawda!
Ale że ja z golemem się w berka bawię, J J, teraz ty.
Masz, chamie!
Dawaj go golem, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj, dawaj!
A! Trafił mnie! O, ty chamie. No. A!
Pcham go!
Wow!
Wo, wo, wo.
Zabił cię! Zabił cię! O nie, o nie, o
No niestety.
Ej! Mnie też zabił.
nie, o nie, o nie! Nie, ja też nie żyję!
Okej. Dobra, mam patent.
Gdzie ty, Szaku? No, dawaj.
Jak prawdziwy.
Gdzie masz ten mieczyk? Zebrałeś wszystkie miecze?
Ale że on jest taki wkurzony.
Chodź tu!
Ale...
T- tutaj są.
Jak prawdziwy speedrunner!
Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Okej, jak prawdziwy speedrunner i uwaga!
Czosnek go. Wow,
A!
Ale
zwycięstwo!
Nie wyszło!
ty, ty, śmieszku!
Nie wyszło, nie wyszło.
Ej, no nie bijcie się!
Wyszło, wyszło.
Nie no, z nimi się nie da.
Ile masz, ile masz ironu? Ile masz
Ej, kto
Z nimi się po prostu
ironu?
podniósł żelazo? Ty podniosłeś.
nie da normalnie.
Pięć sztabek żelaza. Chodźcie, idziemy zrobić teraz żelazny miecz śmierci.
Ja pierdzielę, bogacz. Żelaz.
Żelaz, żelazny miecz śmierci.
O nie.
Ale że on takie, takie nazwy tutaj rzuca?
On przegina,
Wymyśla?
Pek, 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 pek.
masakra, ja nie wiem.
Okej.
On się uzależnił od tego.
Cyka.
On chce więcej i więcej.
J J, dawaj.
Kolejny.
Dawaj go zabijemy i zabierzemy to wszystko.
I uwaga, patrzcie teraz, co to będzie. Pyk, pyk, pyk.
Ja chcę miecz.
Nawet nie podchodź! Ej! Bo!
Ej, no naklepał mnie!
O! Ho! No, to...
J J, dawaj go!
Jest! Mam!
Ach!
Mam! Mam!
Dobrze!
Lagi były, lagi były! Ale że Dżejdżejka mi skub skubnęła
No, lagi, lagi. Dwa wszystko na lagi.
Ale że ja...
mój miecz śmierci?
Ale że ja ukradłam go?
Dobra, Dżejdżejka, wy...
J J K, dobra robota.
Misja zakończona sukcesem.
weź mi zdziel. Zdziel mi raz, zobaczymy ile serduszek zabiera. Taki, o, też trzy!
Trzy tylko?
Ej!
Nie, to... Ej! Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie!
Trzy tylko?
Tesnę go na chwilę.
Jakiś skam mi się wydaje, Szaku.
E, wydaje mi się, że J J K nie umie strzelać. Także ja biorę mieczyk.
Ej! No dzięki!
Farell, chodź tu. Dawaj, weź.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Oddawajcie!
Pół serduszka jeszcze. Dobra, mam fulla, dawaj.
Ja zostałam bez...
O, wow, dwa, cztery i pół! No to teraz wszedł critical.
No, mówiłem. Trzymaj, J J. Ja wam powiem, że teraz się niczego nie boję.
Pyk, trochę.
Tak?
Wszystkich mogę naklepać, no.
Trochę kilków zróbmy.
Króciutko. Mamy longsworda. Łatwiutko. Ej, taka jesteś, J J?
<laughs> No nie!
Taka jesteś? Aaaa!
Kurde!
Co? Nie ma tak łatwo.
A myślisz, że jesteś lepszy, bo masz żelazny miecz?
Szczerze?
<laughs>
Myślę, że tak.
Uuu, bryłka żelazna.
Dawaj teraz, no chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś? O nie! Skąd ty to masz?
Ej, dostałem damage przez tarczę.
Dobrze ci tak. Jest!
Co jest grane?
Leży! Woohoo!
Nawet miecz tarcza nie działa.
Ale że Dżejdżejka tak wyjaśnia jak leszcza?
No i elo ci, elo ci. Przejmuję.
Co ci elo, co ci elo, co przejmujesz?
Dobra, stary.
Ej!
Nie, ze mną już też nie ma żartów. Uwaga, który chce się bić?
Dobra, przejęte.
Ja chcę, dawaj.
No zostaw!
Ty, dawaj go, J J.
Ej, wywalczyłam to, tak?
O, to chamie.
O kurde.
Ła, leży!
Ajajaj, mają mało życia!
No i znowu jest,
A, mamy
We dwóch mnie biją.
masz drewniany.
to!
Dobra, jeszcze ten treningowy drewniany wezmę.
Ej, zostaw mnie, nie, mnie nie dotykać!
Nie no, zginąłem!
Co za chamy ostatnie.
Jakie nubstwo.
Wszystko zwinąłem, dobra. Powiedzcie mi, którym chcecie dostać mieczem. Mam trzy różne kolory.
<laughs> No ja już dostałam, oddawaj mi jakiś jeden.
Dobra. J J D go łapką, łapką go naklepiemy. On jest...
Nie dacie rady.
Nie damy rady.
No, no dobra, bijcie mnie, no bijcie, no. Nie, bo płaczę ze śmiechu.
O, dobra, dobra, zaraz ty będziesz płakał z bólu, gościu. Jak ci wklepie. J J, pomóż mi.
Chamstwo, ja miałam dwa serduszka. Nie mam nawet żadnego miecza.
Szaku, to było tak smutne, że cię tak zdzieliłem. Okej.
No, może to może J K se poszła zamiast mi pomóc.
No bo ja nie mam miecza żadnego!
Proszę, Dżejdżejka, awansowałaś na najlepszego zawodnika, proszę.
Dziękuję.
Brązowy. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, mamy przygotowany ring i za chwileczkę tutaj się odbędą wielkie mistrzostwa rycerzy. Każdy z nas zmierzy się z każdym z nas.
Wow.
Ale po co one mają się
<laughs> Na różne
Super.
odbywać, skoro ja już wiem doskonale, że ja to wygram?
miecze.
To się nie ma sensu, żeby to się odbywało.
Aha.
A, no jasne. Tak, weź J J.
Ale że jeszcze nie, bo nie płaczę ze śmiechu?
Ha, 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 ha.
Jeszcze nie płaczę, jeszcze nie płaczę, no dobra.
Zaraz zacznie.
<laughs> Zaraz, zaraz się tak mi się też wydaje. Dobra, to co? Może na początku kobiety mają pierwszeństwo. Zapraszamy na ring i zapraszamy wziąć sobie drewniany miecz.
Czemu drewniany?
No i Farell, od razu jak już tam jesteś, to zaczynaj.
O, dobrze, dobrze ci idzie, okej. I ja też mam drewniany miecz, okej.
Woohoo! I co, ja się z tobą biję?
Tak jest. W prawym narożniku, czerwonym, Krystian Fishy Farell.
Tak.
W lewym narożniku Dżejdżejka Joystick.
Złodziejka!
Dżejdżejka <laughs> Joystick. Nie, Justyna Joystick Dżejdżejka. Okej.
Nie da się.
Jesteś gotowa?
Trenerze, stój tutaj i mi dopinguj, tak?
Dobra, naklep go, pamiętaj, prawy cios, hak, lewy, wiesz co chodzi.
Tak jest. Lecimy. trzy, dwa, jeden, go! Poszli!
Trzymaj gardę, trzymaj gardę, wysoko J J, dobrze! Jazda z nim, bardzo dobrze!
A, masz chamie!
Jak z leszczem Dżejdżejka, dobrze!
Yeah!
Łatwo, jak dzieciaczka, jak
Woohoo!
Dobra.
dzieciaczka.
Wygrana! Tak jest!
Zerżnąłem z J J-ką. Dobra, Szaku, dawaj teraz ty.
Bez trenera ciężko.
Lagi miałem.
Ale leszcz, ale leszcz.
Okej. W prawym narożniku Szaku, Marchewa, Rudy.
Aaaa!
Dobra, teraz Dżejdżejka, normalnie złodziejka, lecimy. Go!
Aha!
Poszli! Dobrze.
No nie!
Dawaj!
Okej.
Dobra jest!
Okay. Ła!
Kurde!
Ona ma jakieś lepsze D P I czy coś.
Ej!
Kurczę,
Dobra!
O!
najgorzej!
Dwa serduszka!
Czyli,
A!
Dwa ser...
dobra, jesteście gotowi?
Tak.
Decydująca runda. Kto zdobędzie punkt? Go!
Uwaga.
Poszli!
Dawaj, złote kalesony są moje! Wow!
Okej. Szaku dostał bombę. J J K wypadła za ring!
A, wyleciałam z ringu!
<laughs> Ale knockout!
Wracaj szybko, wracaj szybko, bo to będzie prawie że knockout.
<laughs> Nie!
Byłaś liczona, ale czy ci się udaje?
Dawaj!
Kurczę!
Mamy to!
Ej, z nim nie jest tak łatwo.
Szaku. Szaku zdobywa pierwszy punkt.
Serio.
Dobra, J J K.
Okej.
Znowu się mierzysz tym razem ze mną na z kamienia.
<laughs> Okej.
Tak, tak, dokładnie.
Z betonu.
Okej.
<laughs> Jesteś gotowa?
Jestem gotowa.
Tak łatwo teraz skóry nie sprzedam. Lecimy, gong!
J J, jak ostatnio, pamiętaj, dawaj go, króciutko.
No kurde!
Aż odklepie, aż odklepie, dawaj go, J J, będzie klepał, jak Najman, dawaj!
Jest!
Kurde! Ej, ja nie wiem,
Jest!
Kurde.
dlaczego w pierwszej rundzie mi tak łatwo poszło.
Idę, idę teraz po Szaka. Idę teraz po Szaka.
Dobra, dyktator, dawaj!
Start!
Lecimy, lecimy. O, ty chamie. O.
Jakie, że nikt trafić nie umie? Nie no, Farell.
A, ja, ja, nie, ja mam jakieś lagi.
Uuu.
Jedno
To jest.
Czyli Szaku wygrywa kolejną rundę, tak?
serduszko dostałem. Łatwo.
Okej, J J K, teraz my znowu się spotykamy w ringu. Zapraszam, zapraszam,
Każdy ma full
Tak jest.
tym razem.
H P z was i trzeba tutaj wam odnawiać.
A! Ja mam tabliczką atakować?
Oj.
X D?
E, minus jeden Farell za zniszczenie, za zniszczenie naszego
To ja...
Za zniszczenie mienia, okej.
mienia tutaj. Tak, a więc uwaga, dyktator kontra Dżejdżejka, zaczynamy!
Uuu!
Poszli.
<laughs> Daj J J, lej dyktatora, pokaż mu, że ty tutaj rządzisz, nie on.
Dobrze.
Krótko.
Kurde, no jak to się dzieje?
Leży, ale... Ale została znokautowana pięknie.
Nie, no za szybko, za szybko, nie? Ewidentnie.
Szaku, przypominam ci, że to miasto jest za małe dla nas dwóch. Za ciasne.
No to wychodź, tu masz wyjście, zapraszam.
Lecimy.
Tu masz furtkę.
Dobra. J J K.
Okej. Trzy, dwa, jeden, wojna!
A, <laughs> haha, nie no, dwa lewaki.
O.
Trafił go. Okej, teraz Szaku trafił. Teraz nawzajem się trafili.
Leży!
Nie!
Pierwszy raz Farell zwycięża w tej
Znokautowany! Bomba w oko.
Ojej.
rozgrywce. Proszę bardzo, trzecia runda należy do Farella. No nie, no ja z nim przegram przecież.
Cyk, ja gotowy.
Trzy.
Dwa, jeden, start!
Go!
Okej, dobrze, J J, dobrze! A!
Kurde, on był szybszy.
Oj, niestety.
Nie, no ja się nie nadaję
No za wolno klikałaś.
Mówiłem.
do takich walk. Uwaga.
Okej, Szaku, jesteś gotowy?
Trzy, dwa, jeden.
Jestem.
Decydujące start, starcie.
Wojna! Okej, przyjął.
Wow!
Obydwoje przyjęli po ciosie. Teraz...
A nie wierzę!
Tak!
No i niestety
Ile?
Łatwo!
Farell przegrywa tę rundę.
Do puszki zapraszamy! Gościu, rybka w puszce. Co, co, co ty robisz?
Rybka w puszce.
Ej, co jest?
Że cię nie dojadę? Nie dojadę cię?
Czemu go bić?
Rybka w puszce?
Pół serduszka.
O.
Dyskwalifikacja! To jest dyskwalifikacja.
Dokładnie.
Przykro mi.
Ej!
O, widzisz, to było niesportowe zachowanie. Dostajesz minus jeden punkt, Szaku.
No właśnie to było...
No i co kopiesz w boksie? Normalny jesteś?
<laughs> Niespor... Ej, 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 przepraszam.
Minus dwa punkty. Nie. Jesteś na bilansem równym zero, Szaku.
Niesport... Proszę dajcie mi dojść do słowa, tak? To pan się zachował y, bardzo niesportowo, ponieważ po przegranej rozgrywce zaczął pan atakować pana marchewkę, więc mi się wydaje, że to pan powinien z- zostać
Tak.
No.
zdyskwalifikowany z ostatniej diamentowej rundy.
Właśnie, gościu, w boksie się nie kopie, pamiętaj.
Dobra.
<laughs>
Przyjmuję na twardo.
Jestem kozakiem i nie będę walczył. Atmosfera jest napięta, powiem wam szczerze.
Dobra.
Deszcz pada i to jest decydująca runda. Tutaj może się wszystko wydarzyć, dosłownie wszystko.
Pada deszcz, mamy warunki niekorzystne.
Ej, szkielet!
Dawaj, Dżejdżejka!
Dobra.
Na twoją korzyść, bo szkielet strzela w Szaka.
Woo!
Start!
Ty, gościu! Ej!
I co? I co?
Dawaj!
Uwaga, kto to wygra?
Woo!
Ej!
Zombiak jeden, drugi jeszcze wleciał na,
Yeah!
Zombiaki!
na ring. <laughs>
Ej!
Yes!
Nie fair!
Jeszcze wam dokopać? Proszę bardzo. Jak chcecie, to wam mogę dokopać.
Tak jest!
Elo!
Teraz Farell kontra J J!
I co?
Dawaj!
Diamentowa runda wy... Ej, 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 ej!
Jej!
To znowu było niesportowe zachowanie, proszę państwa.
No, bez kitu.
Tak, ja, ja już odpadłem. Czyli mistrzem świata w, w zawodach rycerskich zostaje J J
Szaku!
J
A
Joystick!
J K!
<laughs> Tak jest.
J J szef!
Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Jak zwykle zostałam oszukana przez moich e, teammateów. E, jeżeli się ze mną zgadzacie, to napiszcie w komentarzu. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków. Wpadajcie na mojego Instagrama, grupę na Facebooku, TikToka. Wszystkie linki macie w opisie i nie zapomnijcie odwiedzić sklepu Pixie Shop. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!